O Pani z Lourdes, Matko kochająca i pełna łask, gromadzimy się w duchu modlitwy przed Tobą, szukając światła Twojej obecności w naszym życiu. Ty, który zostałeś wybrany przez Boga na posłańca miłości i uzdrowienia, jesteśmy wdzięczni za Twoje nieustanne wstawiennictwo i prowadzenie nas na naszej codziennej drodze. Z pokorą kładziemy się u Twoich stóp, ufni, że pod Twoim świętym płaszczem znajdziemy pocieszenie, ochronę i nadzieję. W tej chwili pragniemy wyprosić Twoje wstawiennictwo i uzdrowienie. Wiemy, że w Lourdes wielu znalazło ulgę w swoich chorobach i cierpieniach, dlatego dzisiaj również zwracamy się do Ciebie, prosząc, abyś spojrzał ze współczuciem na tych, którzy cierpią, borykają się z bólem i udręką. Niech Twoja kochająca obecność dotknie udręczonych serc, przynosząc ulgę i powrót do zdrowia. Niech ci, którzy znajdują się w łóżkach szpitalnych lub wzdychają ze smutku, poczują na sobie Twoją delikatną dłoń, jak balsam, który leczy i odnawia. Prosimy Cię, droga Matko, o wstawiennictwo za nami i za wszystkimi, którzy potrzebują uzdrowienia, abyśmy mogli być świadkami cudów, które wciąż dzieją się w naszym życiu. O Matko Boża, prowadź nas na naszej duchowej drodze. W chwilach zwątpienia i niepewności pomaga nam rozeznać drogę, która prowadzi do światła. Obyśmy zawsze szukali mądrości pochodzącej od Boga i znajdowali w Tobie odpowiedź na nasze niepokoje. Naucz nas słuchać głosu Pana w naszych sercach i podążać za Jego naukami, mając pewność, że pod Twoim przewodnictwem nigdy nie będziemy sami. Pośród trudności dnia codziennego prosimy o Twoją opiekę, Pani. Otul nas swoim świętym płaszczem, broń nas przed niebezpieczeństwami i pokusami, które mogłyby odciągnąć nas od wiary. Obyśmy w każdej chwili przeciwności odczuwali Twoje serdeczne objęcie, wiedząc, że dzięki Twojej czujności jesteśmy bezpieczni. Umacniaj naszą odwagę w stawianiu czoła wyzwaniom, pamiętając zawsze, że jesteśmy synami i córkami Boga, wspieranymi przez Twoją matczyną opiekę.
Matko Dobroci, prosimy Cię o umocnienie naszej wiary. Obyśmy w chwilach próby zwracali się do Ciebie i znajdowali siłę potrzebną do wytrwania. Niech światło Twojej miłości inspiruje nas do podtrzymywania płomienia nadziei w naszych sercach, nawet gdy chmury wątpliwości próbują nas ogarnąć. Pomóż nam w pełni zaufać Bogu, wiedząc, że On wysłuchuje naszych modlitw i że dzięki Tobie odnajdujemy drogę do pokoju. W tym duchu miłości i współczucia również prosimy Cię, Pani, naucz nas patrzeć na bliźnich Twoimi miłosiernymi oczami. Pielęgnujmy w naszych sercach chęć działania w sposób życzliwy i solidarny, wyciągając rękę do potrzebujących. Niech miłość, która od Ciebie promieniuje, inspiruje nas, abyśmy byli narzędziami pokoju i nadziei w naszym świecie, odzwierciedlając światło Chrystusa w każdym geście miłości i zrozumienia. Droga Mamo, pragniemy wyrazić naszą wdzięczność za codzienne błogosławieństwa, jakie otrzymujemy. Dziękujemy za każdy mały cud, za każdy uśmiech, za każdą chwilę radości, która jest nam daną. Obyśmy potrafili rozpoznać piękno życia we wszystkich jego przejawach i patrząc na łaski, które nas otaczają, potrafili dziękować Bogu za Jego nieskończoną dobroć. Niech nasza wdzięczność zjednoczy nas węzłem miłości i wiary, wzmacniając naszą relację z Sakrum oraz z naszymi braćmi i siostrami. O Matko Boża z Lourdes, kochająca i współczująca orędowniczko, przychodzę do Ciebie w tej chwili refleksji i błagania, prosząc o Twoje przewodnictwo na każdym kroku, który stawiam. Niech światło Twojej obecności oświetli decyzje, przed którymi stoję, oddalając cienie zwątpienia i niepewności. Daj mi mądrość niezbędną do rozeznania drogi prowadzącej do Boga, tak jak Ty prowadziłeś tak wielu wierzących, którzy u Twojego boku odnaleźli jasność pośród zamieszania. Abym zawsze szukała prawdy i sprawiedliwości, ufając, że za Twoim wstawiennictwem znajdę właściwy kierunek.
Pośród przeciwności losu wołam o Twoją opiekę, droga Matko. Otul mnie swoim świętym płaszczem i trzymaj z dala ode mnie niebezpieczeństwa, które zagrażają mojemu pokojowi i mojej wierze. Spraw, abym czuła Twoją obecność jako bezpieczne schronienie, w którym mogę odpocząć niespokojnej duszy i znaleźć ukojenie w trudnościach. Trzymaj się z daleka ode mnie pokus, które mogłyby mnie sprowadzić ze ścieżki światła i utwierdzaj w moim sercu pewność, że z Twoją pomocą uda mi się pokonać każdą przeszkodę, która pojawi się na mojej drodze. O Matko Boża, wzmocnij moją wiarę i ufność w Bogu, bo wiem, że Boża miłość odbija się w Tobie. Niech moja wiara nie zostanie zachwiana przez wyzwania, ale niech rośnie i odnawia się każdego dnia, inspirowana Twoją stanowczością i odpornością. Pomóż mi wytrwać nawet wtedy, gdy droga staje się stroma, a góry wydają się nie do pokonania. Niech Twoje wstawiennictwo zawsze przypomina mi o wielkości miłosierdzia Bożego i o tym, jak ważne jest podtrzymywanie nadziei w moim sercu. Zainspiruj mnie, ukochana Matko, abym pielęgnowała miłość i współczucie w moich codziennych kontaktach. Spraw, abym spoglądał na innych tym samym czułym spojrzeniem, które emanuje od Ciebie, praktykując dobroć i solidarność we wszystkich moich działaniach. Pomóż mi być narzędziem pokoju i miłości, odzwierciedlającym światło Chrystusa w każdym geście i słowie. Niech nigdy nie zapomnę, że służąc innym, służę Tobie i Bogu i że każdy akt miłości jest ofiarą dla tej boskiej wielkości. Przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności. Dostrzegam niezliczone błogosławieństwa, które otrzymuję każdego dnia, nawet w małych rzeczach, które często pozostają niezauważone. Dziękuję Ci, Matko Boża z Lourdes, za każdą chwilę opieki i każdą udzieloną mi łaskę. Niech moje życie będzie hymnem uwielbienia, w którym wdzięczność przelewa się w każdym działaniu i myśli, uznając, że wszystko, czym jestem i wszystko, co mam, jest darem miłości od Pana.
Spraw, abym żył w ciągłej wdzięczności, podnosząc na duchu zarówno w chwilach szczęśliwych, jak i trudnych, zawsze pamiętając o Twojej miłości, która mnie otacza i prowadzi. O Matko Boża z Lourdes, Matko kochająca i opiekuńcza, przychodzę do Ciebie w poszukiwaniu schronienia przed burzami życia. Na każdym kroku, który wykonuję, w każdym wyzwaniu, przed którym staję, czuję potrzebę Twojej boskiej ochrony. Okryj mnie swoim świętym płaszczem, usuń ode mnie niebezpieczeństwa zagrażające mojej drodze i prowadź mnie w świetle wiary. Spraw, abym potrafił rozpoznać chwilę przeciwności jako szansę na rozwój i abym pod Twoją czujnością znalazł odwagę, by stawić czoła wszystkiemu, co nadejdzie. Niech Twoja obecność mnie otoczy, odpędzając pokusy, które chcą mnie od drogi prowadzącej do miłości i pokoju. Pomóż mi, Pani, wytrwać w mojej drodze, ufając, że nawet w trudnościach jesteś przy mnie, oferując pocieszenie i ochronę. Spraw, abym czuł Twoje uczucie w każdej trudnej sytuacji, zawsze pamiętając, że jestem Twoim dzieckiem, kochanym i chronionym. Zachęć mnie, abym w swoich codziennych decyzjach zawsze szukała światła mądrości. Kiedy wątpliwości zagoszczą w moim sercu, niech wzniosę moje myśli do Ciebie, prosząc o przewodnictwo w każdym wyborze, którego dokonuję. Spraw, abym miał niezbędną jasność, aby rozeznać, co jest sprawiedliwe i prawdziwe, i abym za Twoim wstawiennictwem znalazł kierunek, który przybliży mnie do Boga i dobra. Matko, wzmocnij moją wiarę i ufność w swojego Syna, Jezusa, abym w chwilach słabości mogła zwrócić się do Ciebie i pamiętać, że wiara jest kotwicą, która mnie podtrzymuje. Pomóż mi wytrwać, nawet gdy burze życia grożą mi powaleniem. Niech pewność Twojej obecności inspiruje mnie do podążania naprzód, wpatrując się w obietnicę miłości i zbawienia. Inspiruje mnie do kultywowania miłości i współczucia w moich codziennych kontaktach.
Spraw, abym widział innych tym samym kochającym spojrzeniem, które Ty masz, i niech moje życie będzie odbiciem dobroci, która wypływa z Twojego serca. Naucz mnie działać solidarnie, wyciągać rękę do potrzebujących i być narzędziem pokoju i miłości w świecie, który często zapomina przyjąć. O Matko Boża z Lourdes, która w swoim świętym płaszczu przyjmuje nas z miłością i współczuciem, prosimy Cię, abyś umocniła naszą wiarę i zaufanie do Boga. Abyśmy w każdej chwili zwątpienia i niepewności mogli poczuć Twoją obecność, która inspiruje nas do wytrwania w trudnościach i przypomina, że wiara jest podstawowym filarem, który podtrzymuje nasze życie. Obyśmy za Twoim wstawiennictwem odnaleźli odwagę do podejmowania codziennych wyzwań, zawsze niewzruszeni w pewności, że jesteśmy pod Twoją opieką. Modlimy się, droga Matko, abyś pomogła nam kultywować silną wiarę, której nie wstrząsają burze życia, ale która świeci jak latarnia morska pośród ciemności. Niech w każdej modlitwie łączymy się z boskością, otrzymując siłę i nadzieję, aby iść dalej. Niech Twoje światło nas prowadzi, oświetlając nasze kroki i wskazując drogę do prawdziwego pokoju. Udziel nam, Matko Boża, niezbędnego rozeznania, abyśmy mogli podejmować decyzje zgodne z wolą Bożą. Obyśmy zawsze szukali mądrości w naszych wyborach, a w chwilach niepewności pamiętajmy, że jesteś naszym przewodnikiem, zawsze gotowym prowadzić nas z miłością. Niech każdy krok będzie świadectwem wiary, jaką mamy w Ciebie i Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Błagamy także o Twoją ochronę w przeciwnościach, które nas spotykają. Niech Twój święty płaszcz nas otoczy, oddalając od nas wszelkie zło i pokusy, które mogłyby nas sprowadzić z drogi wiary. Abyśmy każdego dnia wychodząc z domu mogli czuć bezpieczeństwo bycia pod Twoją opieką, wiedząc, że za Twoim wstawiennictwem niebezpieczeństwa znikają, a pokój zagości w naszych sercach. Niech miłość i współczucie zawsze będą naszymi przewodnikami w kontaktach z innymi. Prosimy, abyś pomógł nam dostrzec w każdym człowieku odbicie Bożej miłości, która od Ciebie emanuje.
Obyśmy działali z dobrocią i solidarnością, inspirowani Twoim przykładem, abyśmy w każdym geście miłości odbijali światło Chrystusa, niosąc nadzieję i pocieszenie otaczającym nas osobom. W chwilach wdzięczności chcemy rozpoznać i docenić każde błogosławieństwo, które otrzymujemy każdego dnia. Obyśmy otworzyli nasze serca na drobne łaski i przejawy Bożej miłości w naszym życiu. Obyśmy, zastanawiając się nad otaczającymi nas błogosławieństwami, jeszcze bardziej wzmocnili naszą więź ze świętością i wyrazili nasze uznanie za życie, które otrzymaliśmy. O Matko Boża z Lourdes, abyśmy zawsze odnajdywali w Tobie źródło naszej siły, wiary i nadziei, prowadzące nas drogą miłości i światła. Abyśmy w każdej modlitwie, w każdym akcie dobroci i w każdej chwili wdzięczności mogli zbliżyć się do Ciebie i Twojego Syna, żyjąc w pełni życiem, które dał nam Bóg. O Matko Boża z Lourdes, źródło miłości i współczucia, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, mając nadzieję, że pomożesz mi kultywować w życiu miłość do innych, tak jak nas nauczyłeś. Spraw, abym spoglądał na każdą osobę, która staje na mojej drodze oczami pełnymi czułości, która emanuje z Twojej istoty. Pomóż mi zrozumieć ból i potrzeby innych, abym nie pozostała obojętna na cierpienie innych. Niech będę narzędziem Twojego pokoju i dobroci, przynoszącym pocieszenie i nadzieję tym, którzy są bezradni lub przeżywają trudności. Pani, niech w małych gestach codziennego życia dostrzegam szansę na zasianie miłości, czy to poprzez uśmiech, słowo zachęty, czy też wyciągniętą pomocną dłoń. Obym nauczył się uważnie słuchać i ofiarowywać swój czas i miłość tym, którzy tego potrzebują. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej matczynej miłości, która obejmuje i przyjmuje wszystkich bez różnicy. Inspiruje mnie do solidarnego działania, empatii i szukania sprawiedliwości dla tych, którzy są marginalizowani i zapomniani.
Niech moje współczucie nie zna granic i abym nigdy nie zapomniała, że każdy człowiek jest stworzeniem boskim, godnym szacunku i miłości. Niech moje działania będą przedłużeniem Twojej miłości, przemieniając świat wokół mnie w miejsce bardziej sprawiedliwe i przyjazne. Pomóż mi przezwyciężyć wyzwania, które mogą pojawić się na mojej drodze, zawsze skupiając serce na dobru innych. Niech będę latarnią nadziei, rozświetlającą ciemności światłem dobroci i współczucia, idąc za Twoim przykładem bezwarunkowej miłości. O Matko Boża z Lourdes, kochająca i opiekuńcza Matko, staję przed Tobą w tej chwili modlitwy, uznając ogrom Twoich błogosławieństw, które objawiają się w moim życiu. Jestem wdzięczny za wszystko, co już otrzymałem i za wszystko, co jeszcze przede mną. Z sercem pełnym wdzięczności proszę Cię, abyś pomógł mi rozpoznać małe i duże łaski, które otaczają mnie każdego dnia. Niech o każdym świcie otwieram oczy na dary, które daje nam Pan, na światło słoneczne oświetlające moją drogę, na obecność wokół mnie tych, których kocham. Pomóż mi, Pani, rozwijać ducha wdzięczności, który pozwala mi cenić każdy krok, który stawiam, każdy uśmiech, który otrzymuję i każdą chwilę, którą dzielę z otaczającymi mnie ludźmi. Niech nie zapomnę być wdzięcznym za błogosławieństwa, które często pozostają niezauważone, takie jak zdrowie, miłość i wewnętrzny spokój. Niech moja dusza zawsze będzie wdzięczna, uznając, że nawet w trudnościach istnieją lekcje i możliwości rozwoju, które należy cenić. Chciałbym przekazać to uczucie wdzięczności także każdemu, kto stanie na mojej drodze, pamiętając, że miłość i współczucie są wyrazem prawdziwej wiary. Niech zainspirowana Twoją dobrocią mogę być narzędziem pokoju i radości, wnoszącym światło w życie tych, którzy tego najbardziej potrzebują. Niech moje serce, podobnie jak Twoje, będzie zawsze otwarte na przyjęcie i pomoc innym, odzwierciedlając piękno Bożej miłości w konkretnych czynach. Matko Boża z Lourdes, która przyjmujesz cierpiących i cierpiących w Twoje ramiona, pomóż mi nie stracić z oczu tego, co naprawdę ważne.
Obym nigdy nie zapomniała być wdzięczna za codzienne błogosławieństwa, nawet w chwilach bólu i niepewności. Niech moja wdzięczność stanie się nieustanną modlitwą, piosenką, którą wznoszę do nieba, uznając, że wszystko, czym jestem i co mam, jest darem Stwórcy. Kończąc tę modlitwę, powierzam Ci moje pragnienia i nadzieje, wiedząc, że za Twoim wstawiennictwem jestem prowadzony i chroniony na każdym kroku. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej łaski i miłości, a ja każdego dnia żyję we wdzięczności, miłości i wierze. Amen.